Halo, halo?
Kamil, życzę nam Pana Jezusa w sercu, tak aby to On prostował naszą ścieżkę i abyśmy pamiętali, że sława, bogactwo, piękno przeminą, ale Bóg i wartości, które są ważne dla Niego, nie przeminą. Tęsknimy.
Dziękuję.
Kochamy. Do zobaczenia.
Wow. Dziękuję. Wow.
Co? No opowiadaj, no nie trzymaj nas w niepewności.
Ta twoja siostra dzwoniła?
Nie, lepiej.
Lepiej? Ewa.
Nie.
Kto?
To kto?
Twój przyjaciel.
Moja przyjaciółka, moja bratowa.
Aha. Nieźle.
Co powiedziała?
Poczekaj, muszę się pozbierać.
No!
Szybki telefon, ale szybki strzał, no.
Ta, szybki strzał.
Ale to odbierasz telefon?
Szybki strzał.
Nagrana wiadomość?
Tak, nagrana wiadomość.
Tak, nagrana wiadomość. Mhm.
No. Moja przyjaciółka jest bardzo wierząca i życzyła mi Pana Jezusa w sercu i bogactwa w duchu, ponieważ sława przemija i uroda też.
Mhm. Mhm.
I życzę po prostu mądrości i
Dokładnie.
Ale super.
tego, co najpiękniejsze.
Fajnie.
I że tęsknię. Zawsze na nie mogłem liczyć. Wzruszyłem się.